Ranna sarna napiera. Wracamy dzisiaj na Bell Rock. A wyjechaliśmy trochę wcześniej dzisiaj i mam nadzieję, że znajdziemy miejsce parkingowe i uda nam się wejść na tą górę. A, także jeszcze kilka minut. Będziemy na miejscu. Widok niesamowity. Jak co dzień ostatnio. A to jest ta góra Bell Rock, na którą będziemy wchodzić zaraz. No to czy się uda, to się okaże, nie? Teraz, żeby się tutaj dostać, to musimy zjechać na drugą stronę. Wszystko jest fajnie, bo jest blisko. Blisko naprawdę mamy od Sedony, od centrum. Jakbyście gdzieś tutaj byli, sobie jakiś hotel znaleźli czy coś takiego, to, to po prostu jest dosłownie w zasięgu kilku minut. Są miejsca. O, widzicie, udało się. Czyli im wcześniej, <clears throat> tym lepiej. Ruch od rana dosyć duży. Zobaczcie, jaki widok jest tutaj. Niesamowity. A przed nami właśnie a, Bell Rock. pięćset siedemdziesiąt pięć metrów, bodajże wysokości, kilka tras, różne poziomy trudności. A spróbujemy wejść <laughs> jak najwyżej się da, może tak. O, pani jest tutaj. Od rana trochę dzień nie, niepocieszona. <laughs> Co dzień to poranek musi zacząć się od komplikacji. Wiecie, zawsze brakuje czegoś. Żeby coś nagrać, coś zrobić, to trzeba trochę klamorów ze sobą zabrać. No a tu nie możemy znaleźć tego, a tu tamtego, a tu baterie nienaładowane, a tu to, a to tamto, no i tak. Czasem po prostu... Pani letko nie w sosie, mam nadzieję, że się to zmieni niebawem. Mamy opis i trasy do wyboru. Jest ich kilka. Każda ma inny poziom trudności, tak więc... No zobaczymy zaraz, jak to będzie. Pani zadecydowała, <laughs> że ona by chciała na tą, na samą górę wejść. <laughs> Troszkę się zmienia krajobraz. O, popatrzcie, jaki widok jest. Uff, po prostu zatyka. Widoki są niesamowite. W kółku to mówię, ale to po prostu no tak to jest.
A myśmy nawet jeszcze nie podeszli pod górę. <laughs> Tak naprawdę. Bell Rock jest też a, uważany za vortex, gdzie można naładować baterię, wyciszyć się, nabrać pozytywnej energii. Tutaj właśnie jest grupa takich ludzi, którzy próbują to zrobić. A za nami górka, na którą cały czas próbujemy wyjść. Ale stajemy dosłownie co chwilę, żeby popatrzeć, porobić zdjęcia. Trochę żeśmy się pogubili, ale nie tylko my. I próbujemy a, znaleźć jakiś szlak, jakąś drogę, żeby wejść na górę. No zobaczymy. Za to może to i dobrze, bo, bo <laughs> zobaczymy coś nowego. Mnie też zatyka po prostu od tego, bo coś wam pokażę. No zobaczcie sami. Tam na wprost. Wygląda to jak wulkan. I on jest cały drzewami pokryty. Co tam jest? O. Jest chyba możliwe tamtędy wejść. Tak więc zaraz spróbujemy. No teraz się okaże, co jest za tą szczeliną. Moi drodzy, popatrzcie. Huh, no, trochę szorty falują. Jak na razie nie jest źle. Nie mamy, a przynajmniej jakiegoś doświadczenia w chodzeniu po górach. Także nie jest najgorzej. Tylko dalej tak naprawdę to nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie? Gdzieś od tyłu tej góry już. Takie kaktusy. Jak z westernu. Jest Jania. O! <laughs> Popatrzcie tutaj. Trzeba po samej krawędzi przejść. No i tam chyba już będzie lepiej.
Znaleźliśmy takie wejście na skróty. A wejść to by nie było może aż tak źle, ale potem zejść tutaj to... No to tak może nie wygląda, ale uwierzcie mi, że można by zjechać i, i prosto tutaj na łeb, nie? Coraz bliżej. Coraz bliżej. Tak się to wydaje naprawdę, że to taki piece of cake, ale... No ale niestety tak nie jest. Prawie, prawie byliśmy na górze, ale niestety podejście takie trochę ryzykowne, także pójdziemy dalej. Jesteśmy mniej więcej cały czas na tej samej wysokości, jesteśmy tak może trochę powyżej, a środka tej góry, no i szukamy jakiegoś podejścia takiego lightowego na górę. Tam widzicie ludzi u góry? No to jeszcze troszkę. Ale ludzie w różnym wieku tutaj są, są i starzy, i młodzi. Jakoś dają radę, tak więc no nie możemy dać ciała, prawda? No, także suniemy do góry. U góry wieje coraz bardziej. Jest zimno, trzeba się będzie ubrać trochę, bo pięćset pięćdziesiąt metrów, nie? No to tak. Jak na moje warunki to dużo, nie? <laughs> Ale fajnie. Pani trochę wyżej już. No tu jest już tak fajnie. Uuu! Dobrze tu wieje.
Dwie strzałki w dwie różne strony.
Pani wam objaśni teraz coś, no? No powie.
Więc nie można iść na prawo, trzeba iść w lewą stronę, jest krócej do góry. My zrobiliśmy wszystko w prawo.
Po prostu w skrócie, bo może nie będzie szło, <laughs> bo wieje. Pani powiedziała, że my zamiast w lewo, to my w prawo i obeszliśmy naokoło całą tą górę. Ale warto było, bo popatrzcie do góry. Najwyższy w świecie szczyt Kilimandżaro. Jeszcze trochę. Ach. Co? Popatrzcie, moi drodzy. Teraz, teraz wam pokażę coś, co możecie jebnąć, a plecy zaraz od tego. Bo widzicie, <laughs> byliśmy tam na dole, nie? Byliśmy tam na dole i zamiast jak ludzie chyba pójść tędy, no i tu przyjść, nie? <laughs> A obeszli i wyszliśmy z tej strony. Jak to mówią, Polak potrafi. Jest fajnie, jest fajnie. Tylko się zimno zaczyna tu robić. Zimno się tu zaczyna robić, trzeba się chyba trochę ubrać, bo... I do góry. I już jest na górze.
Jest ścieżka na górę. A tak na K dwa teraz. Pani sunie. Sunie, sunie. No, popchaj ten kamień trochę, popchaj. Nie da rady. Nie da rady.
Którędy my wchodziliśmy z tamtej strony tabliczka, nie?
Zaraz. Moi drodzy, no prawie, prawie się nam udało. Jesteśmy dosłownie. Może by tędy podszedł, ale trzeba byłoby mieć jakąś linkę albo coś tego, wiecie co, a, a niestety będziemy musieli schodzić na dół. Będziemy schodzić na dół, bo a nie damy rady już wejść na samą górę. Poza tym tam już nikogo nie widać, żeby ktoś tam wchodził jeszcze. Tak więc chyba nie jest to takie proste. Moi drodzy, prawie się nam udało. Brakło nam dosłownie tyle, żeby wejść na górę. Ale nie widziałem też nikogo, żeby ktoś tam po górze spacerował. Za to <laughs> obeszliśmy ją naokoło, tak w sumie przez przypadek i warto było. Zajęło nam to kilka godzin. Miejsce to znane również jest oczywiście z vortexów, które, jakby to powiedzieć, mieszczą się w tej górze i można się tutaj naładować pozytywną energią, nabrać mocy. Ludzie w to wierzą lub nie wierzą, ale powiedzmy, że my również podnieśliśmy się dzisiaj na duchu, naładowaliśmy się elegancko i, i ruszymy dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.